W minionym roku sporo działo się na bielskich drogach. Zmorą kierowców, szczególnie w centrum miasta, były reorganizacje ruchu, które skutecznie tamowały płynny ruch samochodów.
Ja myślę, że był trudny, bo tak, my realizowaliśmy naprawdę dużo inwestycji wewnątrz miasta, natomiast trzeba pamiętać, że były prowadzone prace związane z budową drogi ekspresowej, czyli tej obwodnicy wschodniej. Więc to wszystko nakładało się jedno na drugie, stąd rzeczywiście były takie miejsca, gdzie trudno było przejechać. To szczęśliwie do końca roku większość tych prac została zakończona i dzięki temu zdecydowanie łatwiej w tej chwili już przemieszczać się z jednego końca miasta na drugi.
Równie ważne inwestycje dokonywały się na rogatkach miasta. Warto wspomnieć choćby o przebudowie ulicy Bestwińskiej czy ulicy Witosa.
W zeszłym roku kończyliśmy szereg takich inwestycji, które były rozpoczęte i realizowane etapami. Przypomnę, że chociażby ulica Bestwińska, która rzeczywiście w znaczący sposób tutaj oddziaływuje na ten ruch od strony północy i jest mocno obciążona. Była ta inwestycja realizowana przez 2 lata. Udało nam się ją zakończyć w zeszłym roku. Jest to jedna z inwestycji, która była współfinansowana ze środków unijnych. Zakończyliśmy też przebudowę ulicy Witosa. To też było takie zadanie, które było realizowane etapami i też była to taka trudna inwestycja, wcześniej przygotowana, rozpoczęta kilka lat temu. Te odcinki były na początku dosyć krótkie, natomiast w zeszłym roku był finał. To było również dokończenie i zwieńczenie realizacji wielu etapów przebudowy Księdza Brzuski. No to było szereg takich inwestycji, które były realizowane gdyby na zewnątrz samego centrum.
Wiosną Miejski Zarząd Dróg będzie kontynuował rozpoczęte w tym roku prace.
Weszliśmy w zimę i w ten okres takich niekorzystnych warunków atmosferycznych w zasadzie z trzema inwestycjami rozpoczętymi. To jest ulica Żywiecka, <clears throat> która będzie realizowana terminowo do końca sierpnia tego roku. To jest właśnie ta przebudowa przejścia podziemnego i przebudowa ulicy Gościnnej, która też zakończy się na wiosnę przyszłego roku, jeśli chodzi o ten etap. A zostanie rozpoczęty drugi, który będzie realizowany na odcinku pomiędzy ulicą Kolistą a ulicą Karpacką.
Jedną z ważniejszych realizacji w centrum miasta będzie budowa ronda u zbiegu ulic PCK i Sempołowskiej. Inwestycja przewiduje również budowę nowego mostu na rzece Białej.
Jest to nowa inwestycja, którą rozpoczynamy w tym roku. Będzie związana z budową mostu, nowego mostu przez rzekę Białą, przebudowę fragmentu tych ulic i budowę skrzyżowania. Ta inwestycja oczywiście nie zakończy się w tym roku, my ją rozpoczynamy. Staramy się również i będziemy chcieli tą inwestycję składać jako wniosek o środki jeszcze unijne. I w zależności od tego, czy uda nam się pozyskać te środki, to ta realizacja, myślę, będzie trwała albo krócej, albo dłużej.
Ale jest to duże zadanie w centrum miasta. Mam nadzieję, że tych utrudnień nie będzie sporo, ponieważ jest to w tym fragmencie nowy ślad ulicy, więc tutaj nie będziemy wchodzili w istniejący układ, więc to zaburzenie w ruchu, myślę, będzie mniejsze. Niemniej każda praca, każda taka duża budowa realizowana w centrum miasta niesie za sobą określone problemy.
Miejski Zarząd Dróg sięga również planami w przyszłość. Na etapie planowania jest przebudowa dwóch głównych wylotówek z Bielska-Białej: ulicy Warszawskiej oraz ulicy Cieszyńskiej.
Myślę, że trzeba jeszcze powiedzieć o dwóch zadaniach, które są przygotowane. One na dzień dzisiejszy w naturalny sposób nie będą jeszcze realizowane, bo nie ma na to środków, ale przygotowujemy dokumentację na przebudowę ulicy Warszawskiej na tym odcinku tak zwanym miejskim, czyli tutaj od dworca po węzeł w Komorowicach, i ulica Międzyrzecka, która byłaby modernizacją całej tej ulicy, począwszy od ulicy Ekspresowej do ulicy Cieszyńskiej. I sama Cieszyńska, która na dzień dzisiejszy wymaga przebudowy, modernizacji. Nie wiemy jeszcze dokładnie, w jakim kształcie będzie przebudowana. Jest w tej chwili opracowana koncepcja, będą warianty. Któryś z tych wariantów zostanie wybrany i myślę, że jest to inwestycja, która w najbliższych latach powinna być rozpoczęta z uwagi na to, że na dzień dzisiejszy na ulicy Cieszyńskiej mamy największe natężenie ruchu, jeśli chodzi o wszystkie ulice w mieście.
Reasumując, kolejny rok na bielskich drogach ma być mniej uciążliwy, jednak równie pracowity. Życzymy wszystkim kierowcom dużo spokoju i wytrwałości w ewentualnych korkach. Ariel Brończyk, Supernowa.